Jestem w Gierałtowicach, a w zasadzie w Paniówkach, na ulicy Zabrskiej. Przede mną odcinek, jak widzimy, remontowanej drogi, odcinek, na którym obowiązuje ruch wahadłowy, ruch wahadłowy kierowany, jak widzimy, sygnalizacją świetlną. To jest odcinek pomiędzy ulicami Wiśniową a ulicą Podzamcze. Wygląda mi to na y, budowę chodnika. Wygląda, że to już końcowa faza remontu, także pewnie już na dniach yy, skrzyżowo miejsce to ten odcinek będzie oddany do użytku. Natomiast na co jeszcze chciałem zwrócić uwagę, no na prędkość. Prędkość obowiązująca na tym odcinku to na dzień dzisiejszy trzydzieści kilometrów na godzinę. I dojeżdżam do zwężki od drugiej strony, czyli jadąc od y, strony, od strony Chudowa. Tutaj jadąc od tej strony to miejsce jest, bym powiedział, dużo, y, dużo trudniejsze. Natomiast to przez to, jak jest zorganizowany ruch po tej stronie, dlatego, tak podejrzewam, mamy tak długie cykle y, zielonego światła, tak z jednej i z drugiej strony. Zwróćmy uwagę, że tutaj od tej strony patrząc, zwężka, odcinek zwężony zaczyna nam się przy skrzyżowaniu. Czyli przez zwęzkę muszą przejechać zarówno pojazdy jadące y, drogą od strony Chudowa i y, od strony Ornontowic, czyli tak jak ja przyjechałem, jak i te pojazdy z dróg y, bocznych. No i tutaj mamy idealną sytuację pokazania, jak powinien wyglądać suwak, gdy schodzą nam się trzy pasy w jeden. Powinno to wyglądać tak, że raz jedziemy my, raz jedzie prawa, my, lewa, my, prawa, my, lewa. Ewentualnie my, prawa, lewa, my, prawa, lewa.